Jak co miesiąc przedszkole Mały Europejczyk realizuje podstawę programową wzbogaconą o plan aktywności twórczej, który ma na celu wprowadzenie poszczególnych tematów w sposób ciekawy, dogłębny, to znaczy tak zwane wielozmysłowe poznawanie świata. I tak jak każdego miesiąca, tak i w miesiącu lutym nasz plan dodatkowej aktywności twórczej rozpoczął zimowy kulig w Centrum Gospodarstwa Agroturystycznego Vitalis. Odbyło się wspaniałe ognisko, kiełbaski, drożdżóweczka, herbatka, zjazdy na sankach, no i nie zabrakło oczywiście kuligu, kuligu bezpiecznego na workach sianem, zwiedzanie gospodarstwa, oglądanie zwierzątek. Od malutkiego przedszkolaka staramy uczyć się naszych podopiecznych pomagania innym. Tym razem wybraliśmy się do schroniska dla zwierząt, aby wręczyć podarunki naszym milusińskim zwierzakom. Zachęcaliśmy do wspólnej zbiórki, do pomocy, a na korytarzach przedszkolnych znajdowały się pojemniki z karmą, kołderkami. Tego dnia po wizycie w schronisku wyruszyliśmy do pizzerii z okazji Światowego Dnia Pizzy. Dzieci poznały wszystko od kuchni, jak również samodzielnie przygotowały własną pizzę, a na koniec ze smakiem ją zjadły. Dnia kolejnego, po powrocie z schroniska dla zwierząt, przepełnieni ogromną miłością do piesków i kotków, przenieśliśmy się do czasów prehistorii. Do czasów prehistorii wynikających z realizacji podstawy programowej. I tak oto przez trzy dni nasze sale przedszkolne zamieniły się w czasy prehistoryczne. Poznawaliśmy historię dinozaurów, dowiadywaliśmy się, jak wyglądały, czym się żywiły oraz jak wyginęły. Przez zabawę, zadania, filmy edukacyjne oraz place plastyczne poznawaliśmy bliżej ten jak odległy, fascynujący, a zarazem tajemniczy świat, gdzie żyli Flintstonowie i Krudowie. A nasi wspaniali rodzice podczas tych dni przygotowali dla naszych przedszkolaków wspaniałe kostiumy Flintstonów, jaskiniowców i dinozaurów, aby umożliwić dzieciom jeszcze lepsze wejście w ten jak fascynujący, wspaniały, tajemniczy świat. A nasze panie kucharki z przedszkolnej kuchni przygotowały flintstonowe babeczki, deserki, a wszystko to konsumowaliśmy przy ognisku w jaskini Flintstonów.
Nie mogło również zabraknąć egzotycznych zwierzątek. W każdym miesiącu do przedszkola Mały Europejczyk przyjeżdża jakieś fascynujące, wspaniałe zwierzątko. Tego dnia odwiedziły nas również egzotyczne zwierzątka. Cóż to był za dzień? dwanaście wspaniałych, dużych terrariów, a w nich piękne dwa kameleony, węże, pająki, karaluchy, patyczaki i inne egzotyczne zwierzątki. Przez trzy dni gościły na naszym obiekcie. Każdego dnia grupy przedszkolne poszczególne schodziły na dół i spędzały tam sześćdziesiąt minut, aby móc brać na rączki, przytulać, dotykać te egzotyczne zwierzątka. Śmiechu było co niemiara. No i zbliżyliśmy się do połowy miesiąca luty. Któż nie wie, co to jest luty i luty, połowa miesiąca. czternastego lutego w przedszkolu Mały Europejczyk odbył się mini playback show z okazji Światowego Dnia Zakochanych oraz reportaż walentynkowy. W tym dniu wszystkie przedszkolaki ubrały się w kolorze czerwonym, a zadaniem naszych wspaniałych rodziców było przygotowanie swojego dziecka do miłosnego występu. Co to były za emocje! A mianowicie chętne dzieci wzięły udział w walentynkowym konkursie piosenki. Profesjonalna scena, blask fleszy, mikrofony w ręku, no i do dzieła. Mini playback show w rytmach Love or Love odbył się jak zawsze z przytupem. Było bajecznie, czerwono, a miłość fruwała w powietrzu. Światowy Dzień Zakochanych czternastego lutego. Nie mogło zabraknąć reportażu walentynkowego w wykonaniu naszych pań nauczycielek, jak i przedszkolaków. Pytań było masę, odpowiedzi jeszcze więcej. Wiadomo na jaki temat? Na temat miłości. Co to jest miłość? Kogo kochamy? Kogo obdarowujemy prezentami? Co możemy dać na prezent? Wspaniały reportaż. Nie mogę się doczekać kolejnego. Jak już każdy wie, przedszkole Mały Europejczyk to masę, masę atrakcji wspaniałej edukacji. A może najpierw wspaniałej edukacji i masę atrakcji. Tym razem przedszkolaki niemalże pofrunęły w kosmiczną podróż. Do przedszkola zawitało kosmiczne, mobilne planetarium. Każdy przedszkolak mógł stać się astronautą. Mógł udać się w podróż rakietą kosmiczną. Tak, tak.
Odkrywaliśmy kosmos przez cały tydzień. Kosmiczne planetarium, kosmos, kosmiczne roboty to zajęcia wynikające z realizacji podstawy programowej. Przedszkole Mały Europejczyk urozmaiciło, wzbogaciło zajęcia wynikające z realizacji podstawy programowej, zapraszając do przedszkola piękne, duże, przenośne planetarium, do którego każda grupa przedszkolna mogła wejść, spojrzeć w niebo, szukać gwiazd i oglądać wspaniały kosmos, czuć się jak astronauta. Ale żeby tego było mało, przez cały tydzień przedszkolaki przynosiły do przedszkola kartony, puszki, nakrętki, plastikowe butelki, słomki, gazety, kartony. A wszystko po co? Była to zbiórka surowców wtórnych. Po to, aby budować własne kosmiczne planetarium, aby budować kosmiczne roboty, własną stację badawczą, a wisienką na torcie był właśnie przyjazd kosmicznego planetarium. Wprowadziliśmy literkę R jak robot. W książeczkach dydaktycznych robiliśmy szlaczki, uczyliśmy się pisać literki. Dzieci na dywaniku przebierały się za literkę R, a wszystko po to, żeby wspaniale móc wprowadzić temat kosmiczna przygoda, kosmiczne roboty, po prostu kosmos. Czyli przedszkole Mały Europejczyk jest to wielozmysłowe poznawanie świata w każdej dziedzinie. Tym razem był to temat wynikający z podręcznika Kosmos. Tłusty czwartek. No tak, nie mogło zabraknąć takiego wspaniałego, słodkiego święta w naszym przedszkolu. I tu już z samego rana przedszkolne panie, przedszkolne panie kucharki upiekły stos wspaniałych ponczusiów, które towarzyszyły nam przez cały dzień. Odbyły się wspaniałe konkursy, zabawy na słodko. To jest to, co dzieci uwielbiają najbardziej. Był slalom z ponczusiów, obgryzanie na sznureczków ponczusiów, zajadanie się ponczusiami, malowanie ponczusiów, małych i dużych. Miesiąc luty przedszkole Mały Europejczyk zakończyło z przytupem, a mianowicie wspaniałym dwugodzinnym balem karnawałowym w domu weselnym Kazimierzówka. Bawiły się dzieci wraz z rodzicami. Impreza była szalona. Poczęstunek, gry, konkursy, zabawy i oczywiście obowiązywały wspaniałe, wymyślne stroje karnawałowe, które pomogły dzieciom i rodzicom wejść w klimat karnawału.
Party. W każdym miesiącu przedszkolaki z Małego Europejczyka w ostatni piątek każdego miesiąca mogą nocować w przedszkolu Mały Europejczyk. Gry, konkursy, zabawy. Imprezę rozpoczynamy o godzinie siedemnastej szaleństwami, poszukiwaniem skarbów, zabawą w gorące krzesła, przygotowywaniem samodzielnie na naszej przedszkolnej kuchni pizzy, ciasteczek z niespodzianką, a na końcu oglądaniem wspaniałych filmów na naszym przedszkolnym kinie, leżąc na wspaniałych, grubych materacach. A najpierw jeszcze musi odbyć się wojna na poduchy. Następnie padamy szczęśliwi po wspaniałych zabawach, po znalezieniu skarbów na terenie przedszkola, oglądamy filmy w kinie. Pobudka o szóstej, siódmej rano, śniadanko przygotowują dzieci same razem z paniami nauczycielkami. Dalej gry, konkursy, zabawy i odbiór dzieci dopiero o godzinie trzynastej w sobotę. Czyż nie jest to wspaniałe przedszkole dla Państwa dzieci? Och, co to był za miesiąc luty. Jeżeli chcą Państwo, aby Państwa dzieci w taki sposób przeżywały każdy miesiąc w przedszkolu i mogły wspominać swoje przedszkole latami, to czym prędzej zapiszcie go do przedszkola Mały Europejczyk w Elblągu. Zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej, jak również naszego profilu na Facebooku, który każdego dnia dostarczać będzie Państwu niezliczoną ilość emocji i uśmiechu dzieci. Jeżeli szukacie uśmiechu, radości na twarzy Waszego dziecka, to przedszkole Mały Europejczyk gwarantuje Wam to każdego dnia. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Wioleta Stępczyńska.